Pani wojewodo, kiedy przyjdzie jesień, a może szybciej, i szkolony psychopata Niedzielski ogłosi kolejną falę pandemii, czy
Nie, panie pośle, to jest ten moment, o którym mówiłem. Nie pozwolę używać takich sformułowań w moim programie. Bardzo dziękuję panu za udział. Ostrzegałem pana, że nie będę tolerował języka nienawiści.
pan sam wystawia sobie świadectwo, panie redaktorze, publiczność to słyszy.
Tak, wystawiam sobie świadectwo. Pan również nie pozwolę. Zaczynamy od pana Grzegorza Brauna. Jak pan ocenia ponad 5 lat rządów Jarosława Kaczyńskiego w Polsce? Jakie są plusy, a jakie minusy rządów PiS? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ostatnia pięciolatka ze szczególnym uwzględnieniem minionego sezonu walki z mniemaną pandemią to jest niestety radykalne ograniczenie wolności i wystawienie na szwank bezpieczeństwa Polaków. Bezpieczeństwa zarówno w tym wymiarze osobistym, rodzinnym, socjalnym, jak i w wymiarze międzynarodowym. I to pewna ironia, tragiczna ironia losu, że tego dzieła abdykacji z suwerenności państwa, pogłębienia zadłużenia kraju, uzależnienia Warszawy od Brukseli, scedowania prawa do nakładania podatków na przyszłe pokolenia Polaków. Tego dzieła dokonuje akurat ten układ władzy, który wymachuje flagą biało-czerwoną, pieczętuje to orłem w koronie.
Dziękuję, panie pośle. Czy są państwo zadowoleni z obecności Polski w Unii Europejskiej? Pan Grzegorz Braun, bardzo proszę.
Moje pryncypia to wolność, bezpieczeństwo, a w wymiarze państwowym suwerenność. Tego wszystkiego jest dzisiaj Eurokołchoz, który pan redaktor raczy nazywać Unią Europejską, to super państwo jest dzisiaj zaprzeczeniem. I oczywiście w tych relacjach żadnych gwałtownych ruchów, żadnego trzaskania drzwiami, żadnego obrażania się, no ale trzeba stać twardo na gruncie polskiego interesu, polskiej racji stanu.
Ale czy, panie pośle, czy ja usłyszę z pańskich ust, że pan nie domaga się wyjścia z Unii? To będzie przełom.
Panie redaktorze, proszę zaprosić mnie na osobną rozmowę na ten temat. Do tej pory nie było takiej okazji, więc chętnie przyjmę każde zaproszenie i chętnie szerzej wyłożę w tej sprawie moje przekonanie.
Ale unika pan odpowiedzi. To jest proste pytanie, tak? Tak lub nie?
Jeszcze raz, panie redaktorze, nie dosłyszałem pytania.
To jest proste pytanie, czy jest pan zwolennikiem pozostania w Unii, czy też nie?
Szanowny panie redaktorze, jestem zwolennikiem pozostania Polski na mapie świata jako suwerennego państwa wolnych Polaków. Polski interes narodowy jest dla mnie przede wszystkim busolą.
Pan...
Pan redaktor, mam nadzieję, odnotował to, że z dumą złożyłem mój podpis pod wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego jako jeden z wielu, ale traktuję to jako zaszczyt i dar losu, że mogłem się do tego przyczynić.
To prawda.
Oczywiście stan prawny nie jest zadowalający, dlatego że przy zablokowaniu systemu lecznictwa w Polsce pod pretekstem walki z pandemią mamy straszliwe żniwo śmierci i wśród dużych, i wśród małych Polaków. Ja osobiście chciałbym nie rozróżniać, chciałbym nie segregować, nie dzielić ludzi na małych, dużych, zdrowych, chorych, takich, którzy się panu redaktorowi podobają bardziej i takich, którzy może mniej. Chciałbym, żeby wszyscy byli równi wobec prawa. Także wobec tego podstawowego prawa do życia.
Drogi panie pośle. Mhm.
Szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, bezpieczeństwo to również bezpieczeństwo tożsamościowe. Przestrzeń publiczna nie może być zawłaszczana, nie może podlegać inwazji i atakowi antycywilizacji. I w związku z tym chciałbym to bardzo wyraźnie, bardzo wyraźnie zadeklarować, nie na mojej wachcie, nie na mojej służbie. Nie będzie przyzwolenia na promocję dewiacji czy jakichkolwiek zachowań, nie tylko społecznie, ale też i z punktu widzenia zdrowia, szkodliwych, ryzykownych, niegodnych polecenia dzieciom i młodzieży.
Czy, panie pośle, czy ja bym bardzo prosił też, żebyśmy wobec mniejszości seksualnych, bardzo bym prosił, żeby pan nie używał sformułowania dewiacja. Ja bym chciał jeszcze tylko pana dopytać, czy pan potwierdza...
Uderz w stół, a nożyce się odezwą. Tak jest.
Proszę mnie nie mieszać w swoje dyskusje światopoglądowe.
Zboczenia, dewiacje.
Jeśli pan pozwoli, panie
Jeśli pana redaktora kłują w uszy takie słowa, to pan już daleko odleciał.
pośle, ja mam do pana pierwsze ostrzeżenie. Bardzo proszę, drodzy państwo, żebyśmy, jeśli pan pozwoli, jestem gospodarzem tej audycji.
Normalni ludzie świetnie komunikują się ze mną i rozumieją, co mówię. Jest coś takiego jak normalność, coś takiego jak dewiacja.
Ja bym bardzo prosił, żeby nie używać języka agresywnego. Panie pośle, daję panu pierwsze ostrzeżenie,
Panie redaktorze, taka jest konwencja programu, że za użycie słowa dewiacja pan mnie tutaj będzie ostrzegał, jak jakaś guwernantka, nauczyciel w klasie.
jeżeli pan pozwoli. Jeżeli drugie, Drogi panie, bardzo proszę, żeby pan uznawał, że to jest debata, w której używa się języka kulturalnego. Nie musi się pan zgadzać z mniejszościami.
Słowo dewiacja, panie redaktorze, proszę sprawdzić w słowniku, nie jest wulgaryzm.
Jeżeli nie musi się pan zgadzać z mniejszościami seksualnymi, bardzo proszę, panie pośle, ja jestem prowadzącym, udzielam panu pierwszego ostrzeżenia. Jeżeli drugi raz użyje pan języka agresji albo wykluczenia, bez względu na to, wobec jakiej grupy, podziękujemy panu za udział w debacie, dlatego że...
Słyszycie państwo, poprawność polityczna rządzi.
Drogi panie, to proszę.
18 lat prezydentury Tadeusza Ferenca to najlepszy dowód na to, że dwukadencyjność która została wprowadzona w prawie samorządowym, to dobre rozwiązanie, dobry pomysł. Zbyt długo ten układ się cementował, zbyt długo trwał i tak jest. Stąd fenomen, który ja tu nazywam Rzeszowską Republiką Deweloperów i prezesów post-PRL-owskich spółdzielni mieszkaniowych. To po prostu za długo trwało i dobrze się stało, że poprzedni prezydent ogłosił swoją abdykację. I nie próbujmy konserwować tego stanu, zmieńmy go na lepsze, oddajmy miasto mieszkańcom. I to jest główny punkt mojego programu, który chciałbym w swojej kadencji realizować.
Pan Grzegorz Braun wspomniał o lobby prezesów spółdzielni. To też jest przytyk do byłego prezydenta Tadeusza Ferenca, bo on zanim został włodarzem w Rzeszowie, to kierował spółdzielnią mieszkaniową w tym mieście.
Problemów komunikacyjnych Rzeszowa nie można rozwiązać, pozostając tylko w granicach administracyjnych tej gminy, miasta na prawach powiatu. Trzeba skomunikować się z sąsiadami. Trzeba wspólnie z nimi zaplanować nowy system komunikacyjny, dla którego na początek wspólny bilet dla Rzeszowa i gmin z nami sąsiadujących, a są wśród tych gmin także i miasta. To byłby taki znak, że coś się zmienia, a oczywiście także i transport szynowy, także i transport autonomiczny to pieśń naprawdę już niedalekiej przyszłości. To wszystko trzeba tutaj planować, ale na szerszej mapie rzeszowskiego obszaru funkcjonalnego. A tymczasem, no cóż, przydałyby się prawoskręty, przydałoby się mniej absurdalnych buspasów, które urywają się nie wiedzieć dlaczego, ni stąd, ni zowąd. No i cóż, jeśli ja po 2,5 latach pracy dla Rzeszowa mogę pokazać palcem i gołym okiem widzę te braki, to właśnie gdzie byli moi szanowni kontrkandydaci?
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Pan Konrad Fiołek. To jest zadane pytanie, więc zaczynamy od pana Grzegorza Brauna. Pańskie pierwsze pytanie, proszę powiedzieć, do kogo ono jest i jak brzmi. Bardzo proszę.
Pytanie do pana wiceministra Warchoła.
Wie pan co, panie pośle, to ja bardzo proszę, żeby pan zamienił kolejność, bo pan minister ma awarię techniczną. Zaraz do pana ministra wrócimy, więc...
To może zaczekamy na pana ministra. Brzydko byłoby o nim rozmawiać za jego plecami.
Ale zakładam, że ma pan też drugie pytanie do innego kandydata, do innego konkurenta, więc bardzo...
Tak, ale moje pytania mają swoją dramaturgię, panie redaktorze.
Rozumiem, to zmienimy w takim razie, pozwoli pan dla pana
Dlatego chętnie ustąpię miejsca pani wojewodzie.
Jasne. Wracamy do pana Grzegorza Brauna, który ma pewną dynamikę pytań i w ramach tej dynamiki chce zadać pytanie panu Marcinowi Warchołowi, który jest już z nami, więc bardzo proszę, pan Grzegorz Braun.
Panie wiceministrze, jaką propozycję nie do odrzucenia złożyliście z pańskim szefem, ministrem Ziobrą, prezydentowi Ferencowi, że się tak raptownie podał do dymisji? Pretekst oczywiście był zdrowotny, ale teraz widzę, że pan ciąga starszego człowieka ze sobą. Widziałem was na walce Różański-Szpilka. Ciekawa walka, ale martwiłem się o pana prezydenta Ferenca. Pan go tak bezwzględnie eksploatuje w tej kampanii. Coś za tym stoi. Ciekaw jestem zatem, co to za układ, bo mam wrażenie, że prezydent Ferenc został przez panów niejako porwany. A zatem co to była za propozycja, której nie mógł nie ulec pan Ferenc?
Dodam tylko, że rzeszowski bokser pokonał Artura Szpilkę, ale odpowiedź bardzo proszę. Pan Marcin Warchoł, odpowiedź na pytanie.
Szanowni Państwo, widzieliście niegrzeczne insynuacje ze strony pana posła. Ja nie dam się sprowokować, tak jak się nie dał sprowokować Łukasz Różański, również takim licznym zaczepkom ze strony Szpilki i podsumował to, jak wszyscy widzieli. Więc ja również skonkluduję to w taki sposób jak Łukasz Różański. Drogi panie pośle, w przeciwieństwie do pana pracowałem przez ostatnie 3 lata. Przekazałem zamek na rzecz miasta. Rozpocząłem budowę sądu.
Miał pan po dziadku ten zamek w spadku?
Wspierałem pogotowia, przyprowadziłem tutaj 2,5 miliona złotych na szpital miejski.
Z własnej kieszeni, panie wiceministrze?
Następnie pozyskiwałem środki na straże pożarne, wspierałem rozszerzenie miasta.
Druga runda pytań. Pan Grzegorz Braun, bardzo proszę powiedzieć, do kogo pytanie i jak ono brzmi.
Pani wojewodo, kiedy przyjdzie jesień, a może szybciej, i szkolony psychopata Niedzielski ogłosi kolejną falę pandemii, czy
Nie, panie pośle, to jest ten moment, o którym mówiłem. Nie pozwolę używać takich sformułowań w moim programie. Bardzo dziękuję panu za udział. Ostrzegałem pana, że nie będę tolerował języka nienawiści.
pan sam wystawia sobie świadectwo, panie redaktorze?
Tak, wystawiam sobie świadectwo. Pan również nie pozwolę.
Publiczność to słyszy. Publiczność to słyszy. Publiczność to słyszy.